Cześć, witajcie serdecznie. Zapraszam na obiektywne ocenianie. W tym odcinku ocenimy autobus Mercedes-Benz Citaro O530 i jest to wersja, podkreślam, wersja druga. Wydaje mi się, że V2.0, przystosowana pod OMSI 2 i prawdopodobnie działa również na OMSI 1, chociaż tego nie sprawdzałem. Także tutaj kilka błędów zostało zlikwidowanych. Ja Wam o tym powiem w trakcie, jak nie zapomnę. No i właściwie jest to pierwszy odcinek, który nagrywam z OMSI 2. Więc zaczynajmy. Pierwsza sprawa, czyli wygląd. No, ogólnie autorem jest Alter, czyli już się z tym modelami jego spotkaliśmy. Pierwszym modelem był Mercedes Cito. Ale co do tego wyglądu, no praktycznie za jedną rzeczą nie mam żadnych zastrzeżeń, poza jedną rzeczą. Wygląd zewnętrzny oczywiście, wszystko bardzo fajnie. W środku właściwie doszukałem się jednego błędu odnośnie, który właściwie dotyczy i wyglądu, i funkcjonalności, także dwa w jednym. Początkowo myślałem, że tutaj to jest błąd, ale jednak no nie, no to ta rurka tutaj wchodzi, tu jest zaczepiona. Myślałem, że ona się z takiej kamery, że ona się kończy gdzieś tam w powietrzu. Nie, tutaj jest wszystko w porządku, ale właśnie w wersji dwudrzwiowej błąd wizualny i z funkcjonalnością jest tutaj w tych czterech miejscach. Jak widzicie, no czego tutaj brakuje? No chyba widać od razu. Przycisk stop. Tego tutaj zabrakło. I za to już odejmujemy pół punkta. Poza tym reszta naprawdę, tak jak w przypadku Cito, trzyma bardzo dobry poziom. Jedynie taką różnicę, jeśli chodzi o kabinę, zauważyłem, że w Cito był tutaj taki cień odnośnie tutaj tej zamkniętej przestrzeni, po prostu coś w stylu już odbarwienia od słońca, to coś w tym rodzaju. Tutaj już tego nie ma. No tak, to jest taki drobny szczegół, ale tak mi się to rzuciło w oczy, zwłaszcza że w Cito zwracałem na to uwagę. Także to tyle odnośnie wyglądu. Druga kwestia, funkcjonalność. No i na zewnątrz Tutaj możemy sobie kliknąć i zabieramy napis Citaro, zabieramy gwiazdę Mercedesa. I właściwie z przodu to tyle, z boku oczywiście uchylane szyby. Tutaj przycisk otwarcia drzwi działa. Żadnych klap tym razem nie ma otwieranych i bardzo dobrze, tutaj się w żaden sposób nie czepiam. Dla mnie to są naprawdę zbędne takie bajery. No i otwierane te szyby. I właściwie tutaj jeszcze mamy tą szybę otwieraną. Do tej szyby jeszcze za chwilkę dojdziemy. No, funkcjonalne w środku tutaj właściwie nie ma nic więcej poza tymi przyciskami stop, które tutaj mamy w kilku miejscach. I poza tym na pokładzie autobusu, a jeszcze jest ta rampa tutaj, którą dopiero możemy otworzyć, jak mamy otwarte drzwi oczywiście. Także to tyle. No i stanowisko kierowcy co do funkcjonalności. Aha, o drzwiach od razu mówię, nie ma tutaj funkcji awaryjnego otwierania, że spuszczamy powietrze, czy tam wyłączamy układ, jeśli jest sterowanie elektryczne. Tutaj nic z tych rzeczy. No to jak już było o tej szybie, to teraz Wam wspomnę o tej szybie. To już jest powtarzający się błąd w przypadku Altera i jego modeli. Mianowicie, no, strasznie denerwuje mi takie uproszczenie. Po prostu powiem tak, podsumowując, autobus ma ograniczone skrypty i otwieranie szyby można było zrobić poprzez elektryczny tutaj przycisk góra, dół, normalnie. Następnie tutaj mamy szyberdachy, one działają, całe szczęście, ale tutaj mamy nagrzewnicę, które normalnie przycisk w ogóle nie ma żadnej przypisanej funkcji, ale jak przypiszecie sobie w ustawieniach gry skrót, jak ja, Ctrl G i już słyszymy, że jednak wszystko działa jak należy. To mnie denerwuje i mnie denerwować będzie nadal w tych modelach, w tych produkcjach Altera. Oczywiście są jeszcze przyciski, które w ogóle nie mają też żadnej funkcji. Tutaj też jest niby jakaś tam, możemy coś zrobić, ale tak naprawdę nie dzieje się nic. Także to tyle. Aha, no i jeszcze w wersji drugiej, wersji 2.0, bo tak chyba powinienem nazywać oficjalnie, czyli tej poprawionej, nie ma już podziału na pojazd z Manualnym otwieraniem drzwi i tym automatycznym. Po prostu tutaj taką funkcję możemy sobie od razu zmienić, korzystając z tego przycisku. Jeśli tutaj włączymy ten przycisk i zrobimy przystanek na żądanie, włączamy hamulec przystankowy, otwieramy drzwi, one już nam tutaj będą bez problemu działać. W pierwszej wersji był problem, że te drzwi może do połowy się otwierały i automatycznie od razu się zamykały, jeżeli tego przycisku nie wcisnął pasażer, tylko my to zrobiliśmy, czyli my chcieliśmy wymusić takie coś. No tutaj zostało to zmienione na lepsze, także zlikwidowano ten błąd. No i oczywiście jeśli wyłączymy to, to mamy po prostu możliwość sami zamknięcia drzwi w dowolnej chwili, w dowolnym momencie. Przypominam również, że począwszy od modelu Cito poprzez Citaro i Citaro G, żeby wcisnąć jakikolwiek bieg, czy to wsteczny, czy bieg do przodu, musimy maksymalnie nacisnąć hamulec i dopiero ten bieg nam zaskoczy. Pojawia się białe podświetlenie. Jeśli nie zrobimy tego, mamy zluzowany hamulec w ogóle, te przyciski nam nie działają. Nie możemy włączyć danego biegu. Tylko nam działa NK, neutralny. To jest bardzo ważna uwaga, bo wiele osób twierdzi, że nie może ruszyć autobusem. Kolejna rzecz, chciałem powiedzieć jeszcze o tych błędach z pierwszej wersji. Mianowicie tutaj wersja druga, zostały zastosowane wyświetlacze takie jak mają aktualnie te many w podstawowej wersji OMSI 2, man solo, man przegubowy. W pierwszej wersji były to inne wyświetlacze i pojawił się taki problem. Ja nie będę tego pokazywał, ale był taki problem, że wpisując N30, powiedzmy taką linię, w ogóle chodzi o literę N, z N-ki robił się X na wyświetlaczu. Cała reszta dół litery schodził gdzieś tam poza obszar wyświetlania i był problem z tym wyświetlaczem. Funkcjonalność dalej właściwie. Aha, wycieraczki. Tutaj jest bardzo fajne opóźnienie tej jednej, także jak najbardziej realnie to zrobione.
Następnie jest problem, który tutaj nie został usunięty niestety, ale zmienimy sobie przy okazji po prostu najprostszą drogą. O, zobaczcie. To są światła postojowe, normalne, no i długie tak zwane, najprościej mówiąc. Światło postojowe. Myślę, że widzicie tam różnicę. Jest jakaś tam różnica w tej lewej lampie. No tutaj jest też taki problem, który no, udało mi się wyłapać, jakby nie patrzeć. I za to odejmuję kolejne pół punkta. No bo jednak jest to jakaś tam rzecz niedopracowana. W Cito światła były w zupełnie innych miejscach niż powinny być, także to tyle. Wracamy sobie, robimy sobie z powrotem dzień. No i ostatnia chyba kwestia. Aha, no i za te ograniczone skrypty, bo tutaj nie powiedziałem o tych właśnie braku tych skryptów, które mnie strasznie, strasznie denerwują i spokojnie można było to zrobić tutaj nagrzewnicę, tutaj przesuwanie szyby góra-dół. Spokojnie to można było zrobić. No niestety tego brakuje. Za to odejmuję jeden punkt. I dźwięki tego modelu. Udźwiękowienie, no naprawdę podoba mi się tutaj odskoczenie tego drążka, tej dźwigienki przy kierownicy. A co do drzwi, jak najbardziej dźwięki poprawne, sygnał, bardzo fajnie tutaj wypadła ta kwestia. Zresztą to jest chyba ten sam dźwięk co w Cito. No i ostatnia najważniejsza rzecz, która mnie się osobiście niestety nie podoba i wielu z Was się nie podoba, jak czytam opinię. Przyznaję się, nigdy nie jechałem Citaro, ale dźwięki, które tutaj zostały wstawione do tego modelu, nie podobają mi się. Można sobie pobrać o wiele lepszą modyfikację, o wiele inny zestaw dźwięków.
Tutaj powiem Wam, nie brzmi to aż tak źle, jakby się wydawało, ale podczas jazdy, zwłaszcza na słuchawkach, te dźwięki nie są fajne i naprawdę polecam Wam pobranie znanej paczki od takiej pewnej osoby. Teraz zapomniałem nazwę, nick tej osoby. W każdym razie na forum i jednym, i drugim są założone odpowiednie tematy, więc tą paczkę bez problemu znajdziecie. Tam są te dźwięki naprawdę rewelacyjne, rewelacyjne i jest po prostu niebo a ziemia, jeśli miałbym tutaj porównać. Za dźwięki odejmuję jeden punkt, cały jeden punkt. No i właściwie myślę, że to by było na tyle w tym obiektywnym ocenianiu. Podsumowując to, co wymieniłem, wizualny problem, a także funkcjonalność, brak przycisków stop w 4 punktach z tyłu, pół punkta odjąłem, światła postojowe, problem z tą lewą lampą, pół punkta odjąłem, wkurzające, niesamowicie wkurzające braki w skryptach, to te przyciski właśnie na lewym panelu pod szybą przy stanowisku kierowcy, cały jeden punkt odjąłem i dźwięki silnika, które mnie się nie podobają, wielu z Was też się nie podobają. Na szczęście jest zupełnie inna paczka do pobrania, za to odjąłem również cały jeden punkt, co nam wychodzi 10 odjąć 3. Ocena moja dla tego modelu 7. Myślę, że nie jest to ocena w jakiś tam większy sposób krzywdząca, aczkolwiek tych minusów, jak słyszymy, się trochę nazbierało. Z mojej strony to tyle. Komentujcie, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!